Nie usiedziałem. Ledwie pół niedzieli usiedziałem, miałem nic nie robić, ale chyba się nie da. Nie będę szedł na warsztat, zostanę w domu. Popracuję sobie nad tą tutaj gardką. Trzeba by ją trochę ozdobić. Bo tu troszeczkę zacząłem. Odmalowałem sobie wzorek, ale jest namalowany grubym flamastrem, bo będę wybierał nie to, co jest zamalowane, tylko to, co jest właśnie niezamalowane. Czyli wzorek jak gdyby chcę zostawić taki wypukły. Ostrze zabezpieczyłem. Warto zabezpieczyć, żeby nic nie uszczerbiło przypadkiem, po co niszczyć sprzęt. No i można się skaleczyć zawsze. W ogóle ciekawa audycja. Dziwna muzyka. Powybierać ze środka muszę teraz więcej. Te granice jakoś, zaraz pomyślę, jak to rozwiązać. Na razie to masówka.
Minął tydzień, od kiedy zacząłem robić w czarnym dębie to zdobienie. Później będę kończył. Przez ten tydzień robiłem inne rzeczy, ale się rozchorowałem trochę i, i zaś siedzę w domu. Jest weekend, sobota, więc dalej się tym zajmę. E, zrobię teraz wstępnie e, na tym porożu ten wzorek. Zrobiłem też w międzyczasie dupkę. Zmontowany czarny dąb. Tutaj będzie później też jakieś zdobienie. No ale co to? Trzeba po prostu robić, no samo się nie zrobi. Obrys zrobiłem. Zaraz będę pogłębiał to pomiędzy wzorami. Później się zmyje tego flamastra i zrobi się to bardziej naturalnie podbarwione. No ale jeszcze najpierw dużo roboty z tym wybieraniem. Nie ma co gadać, trzeba robić. Jeszcze taki nożyk pokażę. Też go zdobiłem tą samą metodą, co i ten, co robię w trakcie dla siebie. Tylko nie było czasu za bardzo go, że tak powiem, filmować. No ale fajnie wyszło. Ja jestem zadowolony. Elegancko. Typowy taki, kurde, fajny wczesnośredniowieczny nożyk. W każdej książce, jaką gdzieś tam się czyta o zbliżonej tematyce, można trafić zawsze na jakiś nóż, jak tutaj na przykład. O, fajny nożyk taki pski.
Tutaj też jest już z cyckami. Za książka, o. No i w ogóle te wczesne średniowiecze to się bardzo mocno kojarzy z nożykami, prawda? To nie tylko miecze i, i wikingowie, ale to także bardzo dużo nożyków. Choć gdzieś w tej książce, jeszcze dzisiaj nawet czytałem, gdzieś był omawiany jakiś grób z okolic Mazowsza, prawdopodobnie wareski, gdzie znaleziono kobietę pochowaną z dwoma nożykami i sosełką. Kiedyś nie mieli takich wyborów. Musieli te noże mieć naprawdę wiecznie przy sobie. W ogóle czytałem, że na Słowiańszczyźnie te, to nożyk był jak gdyby pierwszą rzeczą, którą dzieci dostawały. Jako pierwsze narzędzie manualne ogólnego użytku. Dobra, jest wieczór, ja sobie dalej poczytam. O, tu jakie fajne znaki. Magiczne? Nie, chyba.
Radziwiłł po raz pierwszy. Ukraińcy czy Kozacy wówczas, nie było jeszcze Ukrainy, głosili: jesteśmy częścią ciała Rzeczpospolitej.
Chyba nie dam rady tego pokazać. <clears throat> Ale mamy dzisiaj zaćmienie słońca. Jest w tej chwili apogeum. No, coś tam będzie widać. Czyli co? Smok? Przepraszam, wilk Fenrir połyka słońce i zaczyna się Ragnarok. Odyn ruszy z wojownikami z Walhali do ostatecznej bitwy. Nawet już prawie pocheweczkę mam zrobioną. Jeszcze trochę <clears throat> kosmetyki nad nią. Hmm.
Całe życie zawsze lubiłem różne wzorki, plecionki, ślaczki i tak dalej. Pamiętam w podstawówce zawsze w moich zeszytach na pewno na marginesach było narysowanych tych wzorków, plecionków i różnych innych ślaczków. Dostawałem nieraz za to po uszach i po łapach. Nie mogłem się powstrzymać. Labirynty rysowałem i takie rzeczy. I to jakoś tak się przerodziło. No, a inspiracji to można szukać w takich książkach. Zdobnictwo wczesnego średniowiecza, tom pierwszy. Piękne wzory. Słowiańskie, wikińskie, awarskie, ruskie, wareskie, pruskie i inne. I tu tom drugi, czekam na tom trzeci. Bardzo fajna lektura. Inspiracyjna. Bursztynek, srebro i czarny dąb.